Znowu dzikusy. A to nie ci sami, nie. Znowu Street Fighter, widzisz? To przed chwilą jechał Street Fighter, nie? Czerwony w tamtą stronę. Chyba że zawrócił, jedzie z powrotem. To jest możliwe, nie?
O i tutaj ten.
Bo ten, ale tam oni jechali chyba w grupie wszyscy, nie?
Naprawdę ASA.
No GS-ami z pasażerkami to zawsze tak tu jeżdżą, że ja nie wiem. Te opony jak?
Może potem, słuchaj, od plecaczka jest nagroda.
Może. Bo to są Micheliny Pilot Road, tamte chyba 5, nie? Czy coś takiego.
No.
Że jak powiedzmy usiądzie ktoś z tyłu,
No podobno chwalą je te. No wiadomo, nie? Ludzie chwalą te opony.
jedyne co tutaj nie mam oryginalnego i
Myślę, że przebieg za to większy jest na tych oponach, nie? No zobacz tylną, jaka jest płaska, widzisz? Ona na pewno przebiegi robi większe, bo jak spojrzysz na moją, to moja jest taka bardziej szpiczasta, nie?
po drugie oryginalne
Fajny ten trident.
No. Całkiem fajnie. No GS-y i KTM-y to tu królują, nie?
A my teraz jedziemy na rondo i na rondzie w prawo, czy zjeżdżamy w dół do miasta?
Nie, no na rondzie w prawo. No a Benelli, zobacz, Benelli jak wygląda jak ten, nie? Jak GS. Ten ostatni. Powiedziałbyś, że to jest ten ostatni biały, co tam jedzie, że to nie jest GS tam na końcu?
No i będę patrzył, jak przejeżdża.
Tak, jak ściągać to od najlepszych. Ten biały z kuframi. Ten biały z kuframi, co to jest za marka, zobacz. Co to jedzie za motocykl, ten biały z kuframi? Teraz co tam będzie zawracał? Co to jedzie za motocykl?
Tiger.
Nie.
A, to jest ten!
Benelli TRK 500, kuźwa.
Ale światło dokładnie zrobione pod...
To też Benelli. Tu jest ta droga, przez to, że jest taka fajna, to tu też dużo lokalesów przyjeżdża.
Ja mam może
Jak widać.
Ale full jest po prostu, nie?
motocyklowe, ja mamy taki challenge z Piotrem.
Objazdówka 5.
Różnymi dziwnymi rzeczami robimy zadania motocyklowe, już mamy Rocketem, K1600 GT, Goldwingiem.
Oni tam na tym rondzie zawrócą i z powrotem będą grzali.
Tak, żeby...
No. No zaraz zobaczysz, że Street Fighter będzie wracał, bo po co on tam na Maniwę ma jechać? Street Fighter zawróci tam gdzie, na tym rondzie tu najbliższym i zaraz będzie tu z powrotem zasuwał. Taka zabawa. Chicken strips tradycyjnie jest. Czyli zdrowy rozsądek zachowany.
A teraz duży jeziora pojedziemy i zaraz spadamy w prawo. Na 4 km zdaje się. Ta jesienna pora ma to do siebie, że można trafić na naprawdę bardzo mały ruch na tych drogach, na których normalnie jest bardzo duży ruch. Tak jak na przykład teraz w tej chwili. Właśnie przed chwilą mijaliśmy takich kolesi na sportach, których na zakrętach nas wyprzedzali. Znaczy jak staliśmy na poboczu, to oni zasuwali, no i teraz tutaj ich właśnie mijaliśmy. Jeden miał glebę. Na szczęście nic się nie stało, tam motocykl ucierpiał, ale kierowca cały. ZX-10R zdaje się to było i miał owiewkę i lusterko urwane, więc jakieś szkody były, no ale stali już przy motocyklu i gadali, więc nic mu się nie stało. No, jakie tu tanie paliwo. 1,64, normalnie 1,74. No, a tu zawrotka jest. <laughs> Jak widać. Zaraz mnie będzie sport tutaj ciął. Jak siedzi, kurde. Ja nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, że gościu jedzie i to szybko takim motocyklem, siedząc okrakiem, nie dotykając zbiornika. On po prostu już ma oba kolana wyciągnięte, żeby móc prawym i lewym dosięgać do ziemi, kuźwa, od razu. Ja pierdzielę, ale jaja. No ale jedzie, no, zasuwa. Się boję, że mi tu jakiś wyskoczy z naprzeciwka, co przestrzeli. Przecież to jest całkiem prawdopodobne. O, a tutaj słynny zakręt Patryka. Tu jest gdzieś fotoradar, o tutaj.
Taki tym sportem, co to codziennie trenuje, to fajnie ma. Tak wygląda to miejsce, gdzie się lokalesi spotykają, jak fajnie. O. O, ile wiary.
Jak to jest, powiedz, z granicą? No bo tak jak patrzę na nich, to wydaje mi się że właśnie, że to jest na granicy wszystko, co oni robią, czy nie?
No jest zawsze, wiesz, granica jest w głowie, ale dwa, że jednak mimo wszystko tutaj rozsądek ci mówi, że odpuść, bo to, że motocyklem się da, to jest oczywiste, ale może być twój błąd, ale równie dobrze może być z drugiej strony czyjś błąd, nie?
To tak wygląda.
I wtedy się zesrało, nie?
Czyli to jest to, co parę nas tak minęło, że szli idealnie środkiem.
Tak.
Coś środkiem, no to jest pizda, nie?
No zobacz, jak tutaj. My tutaj czasami jak odpalimy, to wiesz, wstydu nie ma, ale ci powiem, że ja to tam odpuszczam, bo się boję, żeby się coś nie stało, nie?
No to nie o to chodzi właśnie.
No. Szybko sobie można jechać, ale to nie tutaj, nie?
Jedzie kolanko?
To amator w białych trampkach.
Tutaj jeden z naszych uczestników chciał sobie zrobić selfiaka. I tam siedział, tam gdzie ten koleś w tym kombinezonie, wziął sobie telefon, tak, nie?
I tu siedział tak.
Pstryknął, i akurat tak pstryknął i tu ma gościa na Kawasaki na łokciu, kuźwa. Centralnie ma za sobą jego głowę w kasku. Tu se zrobił, tak wiesz, bo zrobię se selfie na zakręcie, jep! I tu kuźwa <laughs> motocyklista. No, tak tu się dzień toczy na zakręcie. Piękne malowanie. Mógłbym tu mieszkać. O, tam okiennice, tu bym sobie na leżaczku siedział teraz i co by sobie patrzył. Potem siadł na motocykl i sobie pojeździł. Zajebiście. Dobre miejsce do zamieszkania, nie?
Dużo triumfów tu jest.
No właśnie przed chwilą to samo stwierdziłem. Że tak jak ostatnio było tu zawsze ich mało, przez ostatnie lata, tak teraz kurde, jeden przy drugim, nie? A to Benelli, jaki bajer. Dobra, możemy jechać.